Cześć, witajcie, tu alcia3581 i chciałabym pokazać mojego nowego konia Schleich. No nie takiego nowego, dostał go na Mikołajki, ale nie miałam, mówiłam wam, czasu na żadne filmiki. No, to jest ona, klacz lipicańska. Zapomniałam, jak się nazywa, ale jak chcecie, to możecie napisać propozycję imion w komentarzach, jak się ma nazywać. To już ma, ja już dla niej zrobiłam taki różowy komplet, zdecydowałam, że różowy będzie pasować do niej i kupiłam specjalnie taką oczojebną różową wstążkę. To jest jej kantar. Tutaj ma sprzączkę. Wilki różowe z filcu. Dosiadłowiłam i taki czaprak prosty, różowy, tu ma tą oczojebną wstążką i nauszniki. Moje już drugie. Powiem wam, że masakrycznie się je robi. I chyba ponad 2 godziny nad nimi siedziałam. Ale było chyba warto, <clears throat> tylko na nie pasują, bo właśnie zauważyłam, że każdy schleich ma inaczej uszy rozstawione. I na przykład na klacz walking to nic się nie dało, bo ma za blisko uszy, byłby kłopot z nausznikami. Ma różowy. O. Tak wygląda. Przodu. No, taki prosty czopraczek. To jest. No, to wszystko. Chciałam powiedzieć, przekazać. To pa.